Moje aktualne wyszukanie dotyczy jakości życia u osób z zapaleniem stawów i ma na celu zilustrowanie, w jaki sposób menadżer bibliografii Mendeley współpracuje z bazami danych, w tym wypadku z PubMed, przez co usprawnia pracę naukową. Robię wyszukanie pod kątem swojego przykładowego tematu i wyświetlam listę rezultatów poprzez kliknięcie w guzik Search. W moim prawym górnym menu znajduje się wtyczka Mendeley Web Importer, którą wcześniej zainstalowałam. Umożliwia ona łączność z kontem Mendeley, na którym gromadzi się w jednym miejscu publikacje wykorzystywane przy różnych projektach naukowych. Web Importer, jak już wspomniałam, jest wtyczką do przeglądarek internetowych umożliwiającą szybkie dodawanie publikacji do menedżera bezpośrednio z różnych stron internetowych. Po kliknięciu w Web Importer wyświetlona zostaje lista rezultatów z aktualnie przeglądanej bazy danych, czyli PubMed. Zaznaczam wybrane z listy rekordy. Przykładowo będą to te rekordy. I klikam w górnym pasku na menu rozwijane przy My Library. Istnieje tutaj możliwość zapisania wybranych publikacji w konkretnym projekcie, który sama stworzyłam. Można też dodać publikacje do głównej biblioteki, czyli do My Library, i posegregować je później wedle indywidualnych potrzeb. Na bieżąco kontrolujemy poprawność zapisów w naszej bibliotece i uzupełniamy brakujące dane. Można to uzyskać poprzez kliknięcie w Edit Reference. W górnym menu domyślnie ustawiona jest opcja automatycznego zapisywania pełnego tekstu w formacie PDF, jeśli jest on dostępny. Aby dodać wybrane publikacje do naszej biblioteki Mendeley, należy kliknąć w guzik Add. Klikając w guzik View Library można zobaczyć swoją bibliotekę Mendeley.
Ponieważ wcześniej tak zdecydowałam, wybrane przeze mnie publikacje zostały jedynie dodane do listy wszystkich zebranych przeze mnie dokumentów, czyli całej mojej biblioteki Mendeley. O zarządzaniu listą rezultatów, czyli posegregowaniu dokumentów według projektów, edycji poszczególnych opisów i wielu innych przydatnych czynnościach decyduje w dogodnym dla siebie momencie użytkownik Mendeley.